Dzień dobry. Drugi dzień targów FESPA Global Print Expo zaczynamy na stoisku firmy Elitron. Jest ze mną Grzegorz Błaszkowski z firmy L F P Industrial Solutions. Cześć Grzegorzu.
Cześć Aniu.
Elitron to firma o trzydziestoletniej tradycji, aczkolwiek wyrosła z tradycji rodzinnych.
Tak jest, potwierdzam. Właściciel firmy założył ją trzydzieści lat temu, zaczynając od produkcji maszyn do obróbki skór, ponieważ jak wiemy, Włochy słyną z galaretii skórzanej. Następnie firma rozwijała się poprzez maszyny do działu automotive, do obróbki mebli skórzanych i tapicerowanych, a kończąc oczywiście na najbardziej dzisiaj wymaganej branży, a więc branża opakowań i wiskomowa.
Wiadomo. Co przywieźliście ze sobą na tegoroczne targi FESPA?
Oprócz podstawowego stołu za moimi plecami Spark, mamy z sobą nasz prawdziwy cukierek, klasę A, klasę E, przepraszam, w naszych stołach e, tnących. Jest to stół S D C trzydzieści dwa dwadzieścia, który jest przygotowany w dwóch opcjach. Na froncie mamy system przygotowany do e, cięcia typu roll to roll. E, stół jest złożony z conveyor, a więc po naszemu pas transmisyjny, który pozwala materiałowi się przesuwać na część roboczą. Natomiast w przypadku drugiej części stołu mamy przygotowany system Kumula, a więc jest to urządzenie do odbioru materiałów sztywnych typu kartony, tektura falista, która po obróbce zostaje idealnie ulokowana w równy i ładny stos, który następnie operator może odebrać i prze-, przewieźć dalszej obróbki.
Co wyróżnia ten stół na tle konkurencji?
No, pierwszą sprawą, najważniejszą, jest s-, system podsysu. Jesteśmy firmą, która może się pochwalić najbardziej, największą ilością stref podsysu. W tym wypadku ten stół posiada ich aż czterdzieści, co oznacza, że możemy zaoszczędzić energię, zredukować hałas, a jednocześnie system podsysu działa tylko w tym miejscu, w którym znajduje się obrabiany materiał. Kolejną ciekawostką jest system Seeker Pro, czyli kamera nad nami, która pozdrawia, pozdrawia nam, <clears throat> pozwala nam zredukować pracę naszego operatora, ponieważ wychwytuje i rozpoznaje obrazy. Kolejną fajną rzeczą jest Video Projection System, który jest typem rzutnika i pozwala nam nest-, ne-, ne-, układać materiał do druku, przygotowywać go w sposób szybki w sytuacji, kiedy on nie jest wydrukowany na materiale, a my chcemy ten obraz zobaczyć. No i rzecz najistotniejsza, wielofunkcyjna głowica tnąca, która może być wyposażona, tak jak w tym przypadku, w mocną frezarkę trzy kilowatową, w nóż oscylacyjny, w nóż, e, oscylacyjny pneumatyczny lub elektryczny, nóż wleczony, kamerę i wiele, wiele innych rozwiązań, w zależności od tego, jakie potrzeby ma nasz klient. Czy działa w branży wiskomowej, opakowaniowej, a czy może tnie tylko i wyłącznie materiały miękkie.
Powiedziałeś, że to E-klasa. Dla jakiego rodzaju drukar, dla jakiego rodzaju dostawców usług druku polecałbyś akurat to urządzenie?
Po pierwsze, dla każdej firmy z branży opakowaniowej, która chciałaby produkować albo same próbki i opakowania testowe, lub dla krótkoseryjnych zleceń między pięćdziesiąt a sto pięćdziesiąt sztuk, kiedy nieopłacalna jest jakakolwiek mo-, e, produkcja na podstawie sztancy. W tym momencie czasami może być taka sytuacja, że klient w ciągu z dnia na dzień może otrzymać zamówiony materiał, szczególnie w gorącym okresie przedświątecznym, czy też w jakichś innych okazjach.
Zdradziłeś mi wczoraj, że na Drupę przywieziecie S-klasę, to prawda?
Tak jest. Dla grupy będzie S-klasa. Jest to nasza topowa maszyna Combo T A F. Po tak zwanej nowej modernizacji osprzętowej. Nie chciałem za dużo mówić, ponieważ do grupy zostało trochę czasu, a myślę, że nasi koledzy z Elitrona na pewno na swojej stronie internetowej będą chcieli troszeczkę więcej powiedzieć, odsłaniając pewien szczegółów tuż przed samą grupą.
Zatem co? Do zobaczenia na Drupie.
Oczywiście, dziękuję.
Dziękuję.